Witajcie, kochani, w kolejnym odcinku w końcu na moim kanale gamerskim. Jak widzicie, mamy tutaj inny panel w Rival Stars Horse Racing, a to oznacza tylko jedno. Pobrałam wersję na telefon. Słuchajcie, po tylu latach pobrałam z powrotem wersję na telefon. Niestety nie udało mi się odzyskać tego konta, bo ja wcześniej miałam też maksymalny level na telefonie 20. Teraz już jest 25 z tego, co widziałam, wow. I ogólnie sobie porównamy właśnie tą wersję na telefon, a wersję na komputer oczywiście. No i co, proszę Państwa, tutaj jest wielki plus, bo doszły konie arabskie, tylko one są na wersji na telefon, niestety. Czekam, aż będą w wersji na komputer, kurczę, bo będziemy potem robić hodowlę. Tutaj też sobie zrobimy hodowlę. Jak widzicie, mam tutaj Arabka pięknego, no cudownie wygląda. Są jeszcze, jaka rasa, jeszcze rasa, czekajcie, bo to taka nazwa, Sel Francis, coś w ten desen. Wejdźmy sobie w market, bo chyba tutaj było Horse Market, bo tutaj macie, wiecie, konia czystej krwi angielskiej, ten wyścigowy, nie, i w ogóle, no to wiadomo, on był. No i tutaj też jest, kurde, dobra, refresh dam. O, właśnie, żeby wam pokazać. I tutaj macie tego nowego kunia, Sir Francis. Przepiękne one są, no po prostu zobaczcie na tą głowę, taką ładnie wyglądają i może jak nazbieram, to go kupię. Niestety tutaj wszystkim się płaci, albo się ogląda reklamy i to mnie już zaczęło wkurzać na samym początku. Mam już czwarty level, bo chciałam, wiecie, tak mniej więcej zanim wam nagram, ogarnąć co i jak, co tutaj się pozmieniało. Dobra, collect. Sorry, że muzyka może być głośniej, bo no nie mam jak tego ustawić inaczej. Poczekajcie, chyba że jeszcze bardziej ściszę. Komentary damy na 3. Muzykę damy na 5, a i tak będzie ją słychać. Dobra. Nieważne. Pokażę wam swoje koniki. Tadam, tak się prezentują. Szkoda, że nie ma takiego panelu, takiego rzutu w wersji na komputer. No przecież to pięknie wygląda. Ale wiadomo, wiecie, o co chodzi. Pieniądze ważną rolę tutaj grają, myślę. I tutaj w wersji na telefon wszystko się kupuje. Wiadomo, pobieracie grę za darmo, no ale kosztem tego, że musicie, no niestety, jak chcecie więcej koni albo więcej czegoś tam, I żeby łatwiej wam się grało, to płacicie normalne pieniądze i w sumie myślę, że wychodzi więcej niż raz by się zapłaciło za Rival Stars na komputer, bo tam chyba około 200 zł wychodzi na komputer wersja teraz na Steamie, jakby ktoś pytał. Dobra, więc mamy mojego pierwszego kunia, to jest Arabek. Arabek kochany. Go sobie wyhodowałam ostatnio, ponieważ dostałam gratisie Araba takiego, no chyba jak była aktualizacja, zaraz wam go pokażę. To go dali na początku, chyba każdemu, albo nie wiem, o co chodzi. Tutaj też jest mój koń Love hodowlany i tu jest koń czystej krwi angielski oczywiście. O, to jest ten Arabek, którego dostałam, Carmel, Belly Pinto, w ogóle srokaty. Mega fajnie, że będę mogła kolorowe konie mieć. I tutaj też jest mój koń hodowlany Pinto. I też, proszę Państwa, jak się chodzi tutaj na zakładkę... O kurde, ale prześwietlił tego konia, co jest grane? Nie przekazuje żadnych genów. Okej, ciekawe. Słabo troszkę. No cóż. A rodzice to, proszę Państwa, w ogóle są ta moja Love, czyli ten Anglik i Arab. I widzicie 50% szans na Araba albo Anglika i wychodzi wam albo Arab, albo Anglik, nie? Więc jak chcecie Araba, to możecie właśnie mieszać. On ma piękne rybie oczy, kurde. Dobrze. Czy mam jeszcze jakieś boksy? No nie mam, nie mam. Ale sobie sprzedamy tą, że siwą klaczkę. Zobaczymy, czy nam się uda tutaj w wersji na Androida, na telefon, przypomnę, bo to jest na iOS i na Androida. I co? Na wersji na telefon, czy da się jakoś ładnie tutaj zrobić konie malowane, nie? Z odmianami na ciele, nie tylko na pysku. Dobra, ale myślę, że ją sobie sprzedamy, skoro ona nie przekazuje genu, wiecie, srokatości. To sobie sprzedamy. Ja pierdziu, co tak mało? Co jest grane? Tiririm. Done. Prawie się wycwanili tutaj w tej wersji na telefon. Płaćcie za wszystko albo oglądajcie te reklamy. Dobra. Ogólnie tutaj, gdzie się kryje konie, w sensie ten panel, jest bardzo podobny do tego z wersji na komputer. I mamy pięknego mojego Arabka kochanego. No on przecudownie wygląda. Więc jest top of the top, jeśli chodzi o moje konie tutaj stąd. I w ogóle też możecie należy ten. <clears throat> Tutaj w wersji na telefon jest takie coś jak Star Club. O, proszę bardzo. O, nie, no piękny, pięknie. Jak należycie do tego klubu, to co miesiąc tam chyba 5 dych płacicie, czy coś tam i macie jakieś, wiecie, że goldy dostajecie co miesiąc tam po dychę, czy tam codziennie, nie pamiętam. Nie chcę was w błąd wprowadzić. Słuchajcie, może jak zaznaczę, to... O, właśnie, no, 5 dych, prawie 40, 43, no. I codziennie dostajecie 50 tych goldów, a co miesiąc 1500. 10 more horse stars, czyli 10 więcej boksów, 20 więcej pastwisk, w sensie miejsc i jakiś ticket. Okej. No dobra. Bynajmniej przynajmniej mi się nie uśmiecha te 5 dych płacić, chyba że strasznie byście chcieli i wam się podoba lepiej wersja na telefon, no to może jakoś się poświęcę i kupię. No, ale to musicie odwdzięczyć oglądaniem. Dobrze, dlaczego my mamy same tutaj Angliki i ten? Poczekajcie. O kurde, dlaczego my mamy same... O, ale jaja. Same Angliki? Wczoraj, przysięgam, że wczoraj jeszcze tutaj były Araby. What? Dlaczego tak to się zrobiło? Sir Francis. Dobra, no oni specjalnie to robią, że ja muszę tutaj ten... No nie no. No z tym nie możemy pokryć, bo ona jest spokrewniona chyba z nim. No, to jest jej dziadek w ogóle. No to nie no, z dziadkiem nie będziemy ją kryć chyba, co? No wiecie co? Może dawajcie tego Sir Francisa, Sir Francuza. <laughs> Dobra, taki eksperyment. Francuz i Arab. Niech będzie w takim razie. Nie, no przecież ja już nie będę miała goldów. To jest jakiś absurd. Jeszcze ten ma pierwszy level. Wiecie co, naprawdę, dobra. I znowu musimy obejrzeć reklamę, żeby skipnąć. No ale czego się nie robi dla widzów. I uwaga, uwaga. Jakiego mamy źrebaczka? Dobra, w kropki, niech będzie. Taki ciemny. Ładny, ładny ogólnie. I co? Nie no, nie sprzedajemy, zobaczymy. A pisało, czy to ogier, czy ten fili.
Nie pisało. Aha, że dopiero można się opiekować źrebakiem od 6. levelu. What? Dlaczego tak? Czyli od razu musimy skipnąć. Heh, dobra. Skipniemy, już imion w ogóle nie daję, bo już mi się nie chce wymyślać, tak szczerze. O, trochę ciemniejszy. A, widzicie, czyli mamy Arabka. O! Czyli no, geny podziałały, bo też nie wiedziałam, nie było widać, czy to jest Arabek, czy ten Francuz, ale wyszedł taki Arabek. I ogon ma innego koloru. Właśnie, te Beard, Cat Hair, Spots to jest w ogóle ty. <laughs> Co to są za odmiany, jakieś nazwy? No ładny, taki świecący, a można geny sprawdzić za 100, no bo ja podziękuję za 100 goldów sprawdzać geny. Już lecę. No pięknie się prezentuje, no ładny jest. Genów nie sprawdzimy, ale możemy ją pokryć jeszcze raz, ale poczekajcie, bo no <laughs> już widzę, jak kryję, bo przecież na pewno nie mamy już tych goldów. No właśnie. I tego się obawiałam. I tego się obawiałam. Ale czy możemy pokryć dziadkiem? Teraz tym? Niby tam jest spokrewniona też. Bo od mamy, ale to już taka piąta woda po kisielu swoim pradziadkiem. Nie, poczekajcie, jak pradziadkiem pokryć. Dobra, to tylko gra, cicho. Chyba raczej nic się nie stanie w grze. Ale na żywo tak nie róbmy, nie róbcie tak. <laughs> Nie kryjcie ze sobą spokrewnionych koni. Dobra. Ty, ale w ogóle dziwi mnie to, że można, nie? <laughs> Nie ma jakiegoś komunikatu, że wiecie, a ten koń jest spokrewniony, nie możesz pokryć, coś tam, coś tam, nie? Dobra. Dobra, i no i mamy. Tyryrym. O, ale cudny! Jaki słodki! No nie, no to chyba był strzał w dziesiątkę tym pradziadkiem kryć, nie? Prapradziadkiem. <laughs> Przepiękny Arabek wyszedł, drugi level. Nie, no normalnie, o. Ty, w ogóle Wilbusia trochę przypomina, nie? O, gdyby nie ta strzałka tutaj z przodu, to taki ten, a w ogóle rzęsy ma białe. Nie, no słodko, naprawdę. Sell horse. To kogo sprzedajemy, proszę państwa, żeby go zachować? Może tą mamę? Bo tak średnio ona mi się podoba. Chociaż możliwe, że ona gen jakiś przekazuje albo. Teraz tak robimy hodowlę tych <laughs> samych Arabów, czy sprzedajemy? Czekajcie. A jej nie można, no to jak ja mam to zrobić? Patrzcie, jej nie można.
Dobra, może musimy zamienić, dobra, w takim razie. O, jak słodko! A jak nie będę niczego dotykać, to ekran mi się tutaj to ten zniknie. Bo ja bym chciała na miniaturkę takie słodkie. Halo. Zniknij. Patrzcie, nie znika, no specjalnie tak zrobili. No proszę was. Chyba się nie da, proszę państwa. No niestety. Dobrze. Meat. Sell, a ile kosztuje stajnia? 100, no przecież nie. No przecież nie, no to jest jakiś absurd. No mówię, wszystko trzeba płacić, czekać 100 lat. A, jest tutaj dużo więcej dodatków na pewno niż tam w wersji na komputer. Żeby się w ogóle opłacało pewnie ludziom to robić. O, coś zaliczyliśmy? Daily. Collect. No to dużo nam to dało. Ja potrzebuję goldy, proszę państwa, a nie ten. Trzeba zadania robić. A tutaj nie mogę, tak? No to daję meat, patrzcie, sell. I nie mogę jej sprzedać. No to jakiś absurd. Teraz mam zagwozdkę, jakiego konia sprzedać. No przecież żadnego nie chcę sprzedać. Albo ją po prostu i będziemy mieć hodowlę Arabów, nie? <laughs> Po prostu. Ale to jest jeden z moich pierwszych koni tutaj. To taka pamiątka trochę. Dobra, nie jednego jeszcze takiego konia będę mieć w sumie. Niech będzie. Trochę kasy zarobię, 3000. Love, żegnaj Love. Piękna byłaś z tymi rybimi oczami. No, tu już trudno. Meet new horse. Uwaga, uwaga. O, jaki słodziak, czy wy go widzicie? No po prostu, a to klaczka jest dobra. Aż jej normalnie cyknę fotkę. Tylko te fotki to takie dziwne są, tak szczerze. Nie, tutaj sobie usuniemy. O, nie, no pięknie. Dajcie znać, kochani, czy gracie właśnie wersję na telefon, czy na komputer w tą grę i czy bardziej wam się ta wersja podoba, czy tamta. Bo tak szczerze, jakbym miała ocenić, to ciężko. Jak dodadzą chyba Araby do tej na komputer, to raczej na komputer bym wolała ogólnie. Bo tam jest po prostu łatwiej. Tam jest łatwiej, tam się nie wkurzasz, tam nie ma reklam. Tam po prostu wyścigi robisz i masz nagle tam 200 milionów i se robisz co chcesz, nie? Jest tylko jedna waluta, a tutaj macie goldy i macie te silvery, nie?
O, jest tutaj challenge, żeby grać w tą wersję na telefon, więc podziwiam osoby, które mają serio 20 level, bo pamiętam, jak to było i jak jeszcze się nie dowiedziałam, że jest wersja na komputer i ona jest taka łatwa, to grałam naprawdę długo, chyba z 2 lata w tą wersję na telefon, ale było o wiele mniej rzeczy niż teraz. Także no nie wiem, czy się opłaca, czy się nie opłaca. Sami ocencie moje piękne arabki, czyli będziemy mieć na telefonie hodowlę arabków w takim razie. I muszę więcej boksów dodać, bo to tak nie może być, albo po prostu zadania porobię. Ale to może w następnym odcinku, jakbyście chcieli zobaczyć, jak zadania robię tutaj, żeby mieć większy level, to pamiętajcie, łapka w górę. A jak chcecie więcej odcinków z hodowli, no to musicie poczekać w takim razie, bo muszę najpierw zadania zrobić, żeby goldy sobie nazbierać, żeby te konie kryć sobie arabami. No i tyle. Także do zobaczonka, do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć.